Wyobraźmy sobie, że mamy jeden zespół produktowy, który bez AI jest w stanie w sposób niezły od początku do końca skończyć projekt w 3 miesiące. Czyli badamy problem, rozmawiamy z użytkownikami, dostarczamy, iterujemy, walidujemy, zajmuje nam to 3 miesiące. Taki zespół, uśredniając, kosztuje w okolicach 100 tysięcy złotych miesięcznie, czyli jeżeli robimy to przez 3 miesiące, wydaliśmy na ten zespół 300 tysięcy złotych miesięcznie. Ale teraz zobaczmy, gdybyśmy wykorzystali AI w kontekście discovery, w kontekście delivery, to prawdopodobnie zespoły, które już korzystały z tych narzędzi i są w miarę zaznajomione z tym, są w stanie skrócić to do miesiąca. Więc zaoszczędziłem właśnie 200 tysięcy złotych, już nie mówiąc o tym, że teraz jestem w stanie ten sam zespół wrzucić na dwa inne problemy, które być może wygenerują mi jeszcze większy profit. Przy założeniu, że mam rozsądne mięśnie strategiczne, rozsądne mięśnie związane z tym, że rozumiem, co nasi klienci robią, to te 2 miesiące to jest dla mnie złoto. Nie? Więc tak zwane ROI na koniec roku z tych zespołów będzie się dramatycznie różnić.